Rozmowa dnia.
Robert Felczak, witam Państwa. Gościem rozmowy dnia, gościem Radia Kielce jest Agata Binkowska, prezes Specjalnej Strefy Ekonomicznej Starachowice. Witam serdecznie, pani prezes.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa. Dzień dobry.
Pani prezes, w Specjalnej Strefie Ekonomicznej przeprowadzany jest audyt. Ma być, z tego co wcześniej informacje różne były, gotowy we wrześniu. Pytanie, pod jakim kątem on jest robiony i co ma wykazać?
Tak, każda zmiana powoduje również zmiany w instytucjach będących własnością Skarbu Państwa. Mam tutaj na myśli właśnie specjalną strefę ekonomiczną. Budowa, opracowanie tego audytu, kontrola spowodowana była wnioskiem naszego akcjonariusza, który zwrócił się do Rady Nadzorczej o to, aby Rada Nadzorcza dokonała takiego audytu w obrębie funkcjonowania strefy. I ten audyt faktycznie się odbywa, teraz się to dzieje. Mamy miesiąc na to, żeby Radzie Nadzorczej przedłożyć raport z tego audytu. On już w zasadzie się kończy, jakieś propozycje projektowe, jego formy i brzmienia już są. No i głównie jakby oczy audytorów skierowane były na te warunki, które postawił nam nasz akcjonariusz, a mianowicie na dotacje, na wsparcie, na wydatkowanie środków takich miękkich, na wszelkiego rodzaju działania promocyjne, ale też na bezpieczeństwo informatyczne, na administrację, która jest realizowana w spółce. I chyba to te główne obszary.
W jakiej kondycji jest teraz, już pani jest w stanie powiedzieć, specjalna strefa ekonomiczna? Czym teraz przede wszystkim trzeba się zająć? Na czym trzeba się skoncentrować? Bo pani była wiceprezesem przez jakiś czas, teraz już jest pani od początku września prezesem.
Tak.
No i pytanie, jakie akcenty, jaką przyszłość przed strefą teraz pani widzi?
Tak, mamy ogromne założenia, ogromne cele. To prawda, od końca marca pracowałam, byłam zaproszona do strefy przez ministra rozwoju. Tam pełniłam funkcję wiceprezesa i to był dobry czas na to, żebym mogła jeszcze popracować z poprzednim zarządem, żebym mogła te informacje o strefie od poprzedniego zarządu uzyskać. A od 1 września byłam rekomendowana przez Agencję Rozwoju Przemysłu na stanowisko prezesa i tę rekomendację przyjęłam. Oczy nasze skierowane są głównie na współpracę z inwestorem, ale również na otwarcie, dość duże otwarcie terenów inwestycyjnych w regionie, chyba jedynych, a już w stolicy na pewno. To jest 50-hektarowy obszar, teren, który nabyliśmy w 2024 roku. Wtedy nas wsparł nasz akcjonariusz, Agencja Rozwoju Przemysłu. 50 hektarów terenów inwestycyjnych uzbrojonych z planem zagospodarowania przestrzennego w kierunku właśnie przemysłowym, w kierunku produkcyjnym. Bardzo dobre wskaźniki, ponieważ sami jeszcze mieliśmy wpływ na to, żeby je ustalić przed przyjęciem tego planu.
Potężne 22 tysiące metrów kwadratowych hal magazynowych, hal wysokiego składowania, pomieszczeń biurowych przygotowanych dla inwestorów i muszę Państwu powiedzieć, że inwestorzy absolutnie nie omijają Świętokrzyskiego i zainteresowanie tym terenem jest duże. Jak jeszcze otworzymy we współpracy z Urzędem Miasta, z panią prezydent, która widzi tę współpracę, jak jeszcze otworzymy komunikację na ten teren i na te wszystkie działki nieruchomości, które tam są, to będzie fantastycznie. Jeszcze informacja ważna. Za chwilę kupimy kolejne 20 hektarów terenów inwestycyjnych w tym samym miejscu przy Ściegiennego 499.
Zainteresowanie jest? Może pani zdradzić, kto jest zainteresowany, jakie firmy, jakie branże?
Wie pan, obowiązuje nas tutaj tajemnica poufności i nie wszystko mogę powiedzieć, ale oczywiście firmy specjalistyczne, te firmy specjalistyczne, które mamy w zapisie w Świętokrzyskim, firmy metalowe, samochodowe, ale też spożywcze. Tak więc ten wachlarz zainteresowania jest dość duży.
A kiedy mogą pojawić się tam pracodawcy, czyli właśnie te firmy, które zainteresowały i kiedy tam mogą pojawić się miejsca pracy?
Przedwstępne umowy na wynajem hal już zostały podpisane. Zostało nam tam nieduży metraż już do wynajmu. Natomiast jesteśmy w procesie podziału nieruchomości według życzeń inwestorów, podziału nieruchomości, no i opracowania oczywiście wpisów do ksiąg wieczystych, tych takich administracyjnych rzeczy, jeśli chodzi o działki.
W tym roku już jakieś szyldy się tam pojawią firm, które będą prowadziły działalność?
W tym roku pojawią się szyldy, ponieważ mamy też założenia, które wynikają z naszej polityki, że w tym roku te pierwsze, jakby pierwsi inwestorzy zostaną zaproszeni i znajdą tam swoje miejsce do pracy.
Była też mowa jakiś czas temu o ponad 50-hektarowym terenie przy obwodnicy Kielc. Były takie informacje, że tam strefa przygotowuje taki teren z prywatnym właścicielem. To jest aktualne? Coś może pani powiedzieć na temat właśnie tego kolejnego poszerzenia strefy w Kielcach?
Tak, ten teren to jest teren położony w Janowie, w gminie Piekoszów i on jest właśnie przy Siódemce, teren dość ładny inwestycyjnie i on był też rozważany w momencie, kiedy Agencja Rozwoju Przemysłu dokapitalizowywała naszą spółkę. Wybraliśmy wtedy Browar Belgia. Taka była decyzja. Natomiast faktycznie jest zainteresowanie tym terenem. Interesuje się tym przemysł zbrojeniowy. To jest prywatny właściciel faktycznie mieszkający w Krakowie. Natomiast my z inwestorem podpisaliśmy taką umowę poufności i pewnie będziemy uczestniczyć w tych transakcjach.
Czyli też nie można powiedzieć, kto tam miałby się pojawić, jeśli chodzi o przedsiębiorstwo, jeśli chodzi o firmę.
Mówię tylko, zarysowałam, jaka to będzie działalność. Mam tu na myśli przemysł zbrojeniowy.
Starachowice Końskie, jak słyszymy, Kielce również się rozwijają. Tu terenów już niestety pod inwestycje brakuje. Jeśli popatrzymy na podstrefę Połaniec, prawie 40 hektarów i zupełnie niezagospodarowana. Podstrefa Staszów niespełna 14% zagospodarowania. No i podstrefy chociażby w Skarżysku czy też w Stąporkowie mniej więcej w połowie zagospodarowane. W Kielcach inwestorzy, jak pani mówi, się pojawiają. A w tych wymienionych miejscowościach, szczególnie w Połańcu, jakoś pusto od lat. Z czego to wynika? W czym jest problem?
Wie pan co, ja generalnie jakby nie dopatruję się tam problemu. Po 2018 roku, kiedy zmieniły się zasady funkcjonowania stref, kiedy strefy już nie wspierają inwestorów, tylko tych, którzy są zlokalizowani na obszarze strefy, ponieważ teraz od 2018 roku powstała Polska Strefa Inwestycji i nie jesteśmy ograniczeni terytorialnie. Myślę, że to spowoduje większy ruch w biznesie, większe zainteresowanie inwestorów, ponieważ nasze wsparcie jest bardzo korzystne. Wspieramy inwestorów zarówno w tworzeniu nowych inwestycji, jak też rozszerzaniu swojej działalności. I to wsparcie jest jedyne chyba realne na rynku, bo ono dzisiaj wygląda w ten sposób, że 70% wartości podatku dochodowego na 15 lat jest umarzana. Tak więc no, to jest wsparcie chyba najlepsze dla inwestorów na rynku.
A co z tymi terenami tam zrobić?
Myślę,
No bo skoro one się nie przyjęły, mówiąc tak kolokwialnie.
będziemy próbować szukać jakiegoś rozwiązania, może właśnie z samorządowcami, którzy pobudzą się do działania i również zainteresują się ściąganiem inwestorów. Ja mam też taki pomysł, żeby utworzyć oddział Polskiej Agencji Inwestycji i Handlu, która może pomóc nam w ściąganiu inwestorów zagranicznych. Będziemy mieć przede wszystkim świeże informacje i dobrą bazę do tego, żeby tych inwestorów, żeby się za nimi rozglądać.
A jeśli chodzi o w ogóle strefę ekonomiczną w Świętokrzyskiem i te tereny inwestycyjne w województwie świętokrzyskim, to nasz region, patrząc na infrastrukturę, na ręce do pracy pracowników, on jest atrakcyjny w porównaniu z innymi regionami Polski?
Tak. Ja tę atrakcyjność widzę, ponieważ jest w dobrej bardzo komunikacji, jest przy drogach krajowych, jest pośrodku między dwoma wielkimi aglomeracjami miejskimi, między Warszawą a Krakowem i faktycznie te warunki to determinuje do tego, że ci inwestorzy się pojawiają. Żeby się bardziej otworzyć strefowo na inwestora, na klienta, no będziemy też uczestniczyć w targach branżowych, będziemy dawać ofertę publicznie, będziemy współpracować z Polską Agencją Inwestycji i Handlu. Oczywiście wskaźniki, współczynniki do inwestowania mamy doskonałe, wsparcie również wysokie. Nie widzę żadnych przeciwwskazań, żeby w Świętokrzyskim nie pojawili się porządni inwestorzy.
A myśli pani, że to będzie w stanie właśnie strefa załatwić? Bo problem jest chyba też z pracownikami. No, infrastruktura okej, mamy drogę ekspresową, ale inne regiony mają lotniska, mają szybką kolej, mają autostrady. W Świętokrzyskim poza tą siódemką to jest troszkę problem, jeśli chodzi o transport. Widać, co przy siódemce już się wybudowało. Jeśli jeździmy po Polsce, widzimy, ile rzeczy buduje się przy autostradach. Ta infrastruktura plus brak wykwalifikowanej kadry, tych specjalistów, to nie jest ten problem największy, jeśli chodzi o nasz region?
Wie pan co, no wydaje mi się, że tak, no jakby zaplecze naukowe jest, lotniska blisko, bo i w Krakowie, i w Radomiu, i w Warszawie, i w Łodzi. Nie widzę takiego problemu komunikacyjnego. Może faktycznie po stronie pracowników, po stronie tej może być jakiś zgrzyt, no ale jak się stworzy dobre warunki do pracy, jak się da dobre możliwości, to wydaje mi się, że jesteśmy w stanie w dobrej współpracy rozbujać ten teren gospodarczo.
Rozmowa dnia. Gościem Radia Kielce.